Moi drodzy, witam Was wszystkich na moim kanale. Dawno mnie nie było tutaj, ale będę powolutku wracać i nagrywać więcej filmików. W dzisiejszym filmiku chcę opowiedzieć o tym, do czego Ukraińcom ciężko przyzwyczaić się w Polsce. Opowiem też o swoich historiach życia, także będzie ciekawie. I pierwsza taka rzecz, która od razu zaskakuje Ukraińców, to jest to, jak zamawiasz na przykład paczkę do domu, to kurier zostawia tą paczkę pod drzwiami, tak, pod twoim mieszkaniem, jeżeli ciebie nie ma w domu. Albo czasami nawet jeżeli ty jesteś w domu, to nie dzwonią do ciebie, tak, żeby otworzyłeś drzwi, na przykład coś tam podpisałeś, podpisałeś tak, że odebrałeś tą paczkę, tylko zostawiają pod drzwiami i idą. Szczerze, dla mnie to było takie zaskakujące. Po pierwsze, tak, dlaczego nic nie podpisuję, że odebrałam paczkę, no bo logicznie na przykład, że jakaś osoba na, na przykład powie, że nie dostarczono jej tej paczki, tak, że nic nie dostała, chociaż ją i odebrała. No są tacy ludzie, tak. No i po drugie, że ta paczka może leżeć przez cały dzień pod drzwiami, albo na przykład ja czasami wyjeżdżałam do innego miasta, wracałam po dwóch dniach i ta paczka nadal leżała pod drzwiami, że takie zaufanie, tak, że nikt nie ukradnie, nie zabierze ci tej paczki. I też rozmawiałam z moimi znajomymi, którzy mówili, że oni nawet dzwonili do kuriera, pytali, gdzie jest ich paczka. Nie mogli po prostu zrozumieć i uwierzyć w to, że właśnie ją zostawili pod drzwiami, tak po prostu. Tak, także taka rzecz naprawdę na początku dziwi, ale z drugiej strony to jest takie bardzo fajne, że ludzie ufają sobie nawzajem, tak, i nie ma jakiegoś strachu, że ta paczka gdzieś zniknie, tylko wszystko jest zbudowane na prawdzie i takim zaufaniu. Druga rzecz, do której oczywiście ciężko przyzwyczaić się, to ceny na usługi. Jak przyjechałam do Polski, to nawet nie spodziewałam się, że ceny na usługi mogą być aż tak wysokie. Pamiętam, jak zepsuli się u mnie buty i chciałam ich zanieść, żeby po prostu mi ich tam trochę naprawili, podkleili. No i bo w Ukrainie to w sumie było normalne, jeżeli u ciebie na przykład zepsują się jakieś buty, oczywiście troszeczkę, tak, to możesz pójść tam do majstra E, chyba tak po polsku jest. I on ci ich tam naprawi, albo na przykład ubranie, jeżeli troszeczkę jest e, większe, to też można pójść zanieść do szwaczki jakąś rzecz i ona ci to wszystko tam zrobi w ciągu godzinki i kosztowało to naprawdę tanio. Czyli, nie wiem, za dziesięć, tam siedem, dziesięć maksymalnie złotych już ci e, zrobią po prostu wszystko e, tip-top. <laughs> Ale jak przyjechałam do Polski, chciałam oddać te buty, to mi powiedzieli cenę coś około e, stu złotych, żeby właśnie odremontować buty. Szczerze byłam zaskoczona, że takie są ceny. I pamiętam, jak weszłam do mass market, do jakiegoś sklepu, e, chyba do H M, to zobaczyłam, że tam można było kupić buty na wyprzedaży tam za pięćdziesiąt, sześćdziesiąt złotych. I pomyślałam, że to w ogóle się nie opłaca coś naprawiać, jeżeli e, już nowe buty kosztują taniej niż ich naprawa. To samo było z telefonem. Pamiętam, że miałam telefon, który kosztował chyba czterysta złotych mniej więcej i on u mnie spadł na ziemię, potłukła się szyba i trzeba było ją naprawić. Poszłam do naprawy i powiedzieli, że koszt remontu to pięćset złotych, żeby właśnie wymienić tą szybę, żeby ją zamówić, potem e, zrobić. I zrozumiałam, że to kosztuje drożej niż kupić nowy telefon. Albo na przykład ten sam telefon można było kupić dwa razy taniej, na przykład używany, tak, niż go naprawić. Także mnie to bardzo zdziwiło, że takie wysokie, dość wysokie naprawdę ceny na usługi, tak, albo na jakieś ręczne roboty, tak. I szczerze nie rozumiałam na przykład, za co oddawać aż taką dużą kwotę, chociaż z czasem jakby zaczęłam rozumieć, że no przez to, że ceny na usługi są takie, to i wypłaty u ludzi dużo większe, tak, że ludzie po prostu doceniają swoją pracę, doceniają to, że oni są jakby specjaliści, tak, że znają się na tym. I może z drugiej strony to jest fajne, bo ręczna praca w Polsce się ceni. Moi drodzy, proszę napisać w komentarzach, co wy myślicie o tych cenach na usługi w Polsce. Czy to jest normalne, że takie usługi na przykład na szwaczkę, na jakieś inne e, prace tam, na przykład żeby odremontować telefon, czy takie kwoty są dla Was normalne, dla Polaków? Czy też myślicie, że to jest trochę jednak za drogo? Proszę napisać w komentarzach. No i następna rzecz to sortowanie śmieci. Niestety, ale ludziom z Ukrainy jest ciężko do tego na początku się przyzwyczaić. Po prostu nawet nie to, że ciężko, tylko że widzę, że ludzie nie sortują to śmieci na początku.
Widziałam, bo też mieszkałam przez jakiś czas w hostelach i jeżeli mi powiedzieli na przykład, że trzeba sortować śmieci, no to to robiłam. Ale zauważyłam, że inni ludzie po prostu nadal rzucali do jednego worka wszystkie śmieci, nie sortowali ich i na początku myślę, że robili to przez to, że nie przyzwyczajeni do um, takich jakby, do sortowania śmieci po prostu, tak? Bo na Ukrainie niestety, ale to jest rzadko spotykane, żeby gdzieś sortowali śmieci, może w jakichś już nowobudowach, tak, to zorganizowali, ale raczej po prostu stoją śmietniki, do których wrzucają wszystko, potem te śmieci odbierają i niestety nie ma żadnego sortowania tych śmieci. Często na wioskach w ogóle nie zabierają śmieci, czyli ludzie muszą sami sobie radzić, co robić ze śmieciami, muszą ich jakoś tam palić, jeszcze coś robić, po prostu wymyślać. I następna rzecz, do której dość ciężko przyzwyczaić się na początku w Polsce, to wypłaty brutto i netto. Często w ogłoszeniach właśnie publikują wypłatę w brutto i to bardzo myli Ukraińców. Też na przykład jak szukają pracy w Polsce, to zawsze myślą, że w ogłoszeniu jest napisane to, co będziesz dostawać do ręki. Ja też tak myślałam na początku, jak szukałam pracy w Polsce. I tylko później dowiedziałam się, że to, co piszą w ogłoszeniach, jest raczej brutto i dostaniesz niestety mniejszą wypłatę i e, dużo Ukraińców na początku właśnie myślą, że będą dostawać wypłatę w brutto, potem myślą, że jednak ich oszukują czy oszukali, a tak naprawdę po prostu podali wypłatę w brutto. Na Ukrainie zawsze podają wypłatę i w ogłoszeniach, i w ogóle taką, którą będziesz dostawać do ręki. I nie ma żadnych pytań, po prostu to jest wypłata, ty ją dostajesz yy, i wszystko. Ja też na początku myślałam, że będę dostawać więcej, yy, że tyle, ile napisano w ogłoszeniu i dopiero później, jak dostałam już po miesiącu wypłatę, to byłam bardzo zaskoczona, że ta wypłata jest dużo mniejsza niż mi powiedzieli. Już się czułam też taką oszukaną, ale potem mi wytłumaczyli właśnie, o co chodzi. To jest bardzo ciekawe w Polsce. Moi drodzy, napiszcie, jeżeli mieszkacie w innych krajach Unii albo w ogóle w innych jakichś krajach, jak tam podają wypłatę. Też tak brutto, netto, czy po prostu jakby tyle, ile będziesz dostawać do ręki, od razu piszą. Moi drodzy, dziękuję wszystkim, kto obejrzał ten filmik do końca. Oczywiście zapraszam do oglądania innych filmików na moim kanale. Jeżeli nie subskrybujesz mój kanał, to będzie mi bardzo miło, jeżeli jednak to zrobisz. Dziękuję wszystkim. Buziaczki i do zobaczenia już w następnych odcinkach. Pa, pa!